to, żeby spotkanie było nagrywane. Mówiła wcześniej Natalia, że się...
Tak, zgadzam się.
Tak, dziękuję bardzo.
Tak, w ramach 12 kroku.
Dziękuję bardzo. W związku z tym teraz oddaję Ci głos, a my zamieniamy się w słuch.
Cześć Wam wszystkim, tu Sandra, jestem alkoholiczką. Tak na wstępie tylko powiem, myślałam dużo o tej spikerce, bo minęło sporo czasu od mojej ostatniej. No i tak szczerze nie robiłam tego tak jak wcześniej, że ja nie wiem, jakoś dzień wcześniej to spisywałam, tylko po prostu proszę siłę wyższą i postaram się mówić w miarę z sensem i przybliżyć moją historię. Dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że mogę się tym podzielić. Co mam nadzieję, że chociaż komuś pomoże albo pomoże zidentyfikować się z moją historią, więc zacznę od tego, że pochodzę z małej wioski w Polsce. U mnie w domu był ten problem alkoholowy z mamą, tak powiem. Mama dalej pije, żyje, doczekała się emerytury, więc ma się świetnie. Moja historia z alkoholem zaczęła się stosunkowo dość wcześnie. Mając 14 lat, 13-14 sięgnęłam po swój pierwszy kieliszek, gdzie nie było to jakieś na imprezie czy coś takiego. Ja sięgnęłam i mam tego pełną świadomość. Ja byłam bardzo nieszczęśliwym dzieckiem. Zaczęło się dojrzewanie. To był też czas, kiedy dowiedziałam się o tym, że mój ojciec zdradza mamę i musiało być to zachowane w tajemnicy. Co jeszcze? No tak, głównie u mnie ważnym elementem w moim domu, w którym się wychowywałam, było to zakłamanie, była ta wieczna tajemnica, cicho, cicho, nic nikomu nic nie mówimy, bo to jest tak, moi rodzice obydwaj są nauczycielami, więc wiadomo, jak to jest w małej miejscowości. Jakbym ja komuś przyznała się, że mama pije i takie rzeczy, wiadomo, straciłaby pracę i różne takie rzeczy, więc takie teksty miałam wpajane od ojca, że nic nikomu nie wolno nic mówić, co z automatu też wykluczyło taką możliwość moją zapraszania koleżanek, kolegów do domu z wiadomych względów. I tak jak mówię, od początku byłam uczona tego kłamstwa, tego zakłamania i że to jest okej, bo to jest dla większego dobra i przecież mama straci pracę, jakbym coś powiedziała, więc wszystko jest okej, nikt nic nie wiedział. A moja matka jest tym typem alkoholika, że piła w domu, nigdy do barów nie wychodziła, była raczej taka zamknięta w sobie, no i jakoś funkcjonowała od poniedziałku do piątku, no i na weekendy sobie tam pozwalała, czy wakacje, czy każde święta, jak to nauczyciele mają wolne. Tak, to mówię o tym dlatego, że uważam, że to się dużo odbiło na całym moim piciorysie, ponieważ będąc dzieckiem, widząc to, jak matka się zachowuje i to zakłamanie, przyrzekałam sobie i zaklinałam i do braci, do ojca mówiłam, nie, ja się brzydzę alkoholem, ja po prostu jak widziałam osoby pijące, we mnie się narastała taka agresja, taka pogarda, takie po prostu zniesmaczenie. To mówię, będąc małym dzieckiem, więc zaklinałam się, ja w życiu nie chycę alkoholu. No ale stało się inaczej. A stało się to dlatego, że tak jak mówię, dowiedziałam się, że ojciec zdradza mamę, a nie zdradzał z byle kim, tylko z żoną najlepszego przyjaciela, więc ja się dowiedziałam jakimś sposobem i to tak było ukryte w tajemnicy, więc wiedziałam tylko ja, nie przyznałam się nikomu, ani braciom, ani nikomu po prostu ogólnie. Męczyło mnie to i zaczęła pojawiać się depresja, więc tak jak mówię, sięgnęłam po ten pierwszy kieliszek z racji tego, że ja byłam bardzo nieszczęśliwa, nie mogłam zasnąć, więc od tego, że tak powiem, się zaczęło. Takie małe setunie, bo ja nigdy nie piłam piwa, żadnych takich lekkich czy dla smaku. Ja po prostu wiedziałam z tego, co widziałam po matce i ogólnie, tu nieważne jaki alkohol ma być mocny, ma szybko klepnąć i pomóc mi zasnąć i to działało przez pewien okres. Mówię, miałam 14 lat, więc tak sobie funkcjonowałam już wtedy praktycznie codziennie, żyjąc z rodzicami, gdzie tak naprawdę nikt nie wiedział. I tak, no mówię, jakoś funkcjonowałam. Przyszły czasy liceum i zamiast po prostu czuć się lepiej, ja szczerze powiedziawszy nie wiem, kiedy uciekło mi to, że już z jednej setki zrobiły się dwie setki, bo tak wyglądało moje po prostu Życie to szkolne, życie w domu. Ja sobie po prostu cały dzień myślałam, jak zorganizować sobie na tą setkę, kto mi to kupi i jakoś kombinować. No i czasy liceum, kiedy już miałam trochę większej wolności, tak jak mówię, nikt dalej nie wiedział, że ja sobie podpijam, bo ja się jeszcze nie upiłam. Ja nie piłam po to, żeby się upić, tylko żeby sobie pomóc. No i czasy liceum, gdzie już się zaczynają jakieś imprezy i wszystko. I już dalej wtedy, gdzie wiedziałam, chodzę do szkoły w innym mieście i jestem bardziej tak jakby anonimowa i mogę sobie pozwolić na jakieś tam koleżanki czy coś takiego. To dalej, już wtedy tak jakby ja się chyba wycofałam z tego życia towarzyskiego. Nie chodziłam na imprezy takie szkolne. Znaczy tak, chodziłam, ale z ciekawości, bo tak jak mówię, chciałam sobie pomóc i chciałam zobaczyć i jak to wygląda. Może wtedy coś się odmieni, może mnie coś, nie wiem, może się zakocham, może różne rzeczy. I tak jak mówię, nie na wszystkich imprezach piłam, bo chciałam raczej obserwować, patrzeć na innych ludzi, może się czegoś nauczę, albo związki, takie różne rzeczy. No tak się nie stało, byłam dalej w ciągu dalszym nieszczęśliwa, więc to mówię, to jest pierwsza klasa liceum. Więc później ja już byłam na tyle pogrążona w alkoholizmie, bo szczerze powiedziawszy, idąc już do liceum, ja już się świadomie mogłam nazwać, jestem alkoholiczką, gdzie nikt nie wiedział, że ja piję, podpijam. Nie piłam wtedy jeszcze jakoś do upadłego. I szczerze powiedziawszy, długo mi to zajęło, żeby się napić do upadłego, bo nie wiem, moja tolerancja bardzo szybko wzrosła. Uważam, że też jakiś tam czynnik genetyczny ma znaczenie, więc popłynęłam i wpadłam w alkoholizm chwilą, kiedy się pierwszy raz napiłam, tak uważam. Więc tak jak mówię, w wieku 17 lat ja już się świadomie mogłam nazwać, że jestem alkoholiczką, ale jeszcze wtedy nie to, że oszukiwałam się, tylko tak myślałam, że skoro mam taką wiedzę i wiem, na czym to polega, że pora się skontroluje i kiedy przyjdzie pora, przestanę pić i to żaden problem, albo że będę umiała po prostu tak normalnie kontrolowanie. Przecież ja się nigdy w życiu nie upiłam tak, żeby się zataczać czy coś takiego. Takie było po prostu moje myślenie. No i moje życie licealne dalej wyglądało tak samo, czyli codziennie już piłam, już wiadomo, coraz więcej, w domu nikt dalej nie wiedział i też zaczęły się pojawiać jakieś myśli samobójcze.
Takie pierwsze, ale jeszcze jakoś to kontynuowałam, jeszcze jakoś sobie tak myślałam, przecież nie wszystko w życiu widziałam i dawałam sobie taką jeszcze szansę. Może na studiach się coś odmieni, może zobaczę, nie wiem, może tam się zakocham, może tam coś się odmieni, znowu inne miasto, coś innego, czymś się zainteresuję. No wiadomo, na maturę to już poszłam. Byłam już tak bardziej, no przede wszystkim przed ustną musiałam sobie dużo, dużo wypić, bo ja byłam bardzo nieśmiała i tak jak mówię, nie dzieliłam się nigdy tym, co się dzieje w mojej głowie. Wtedy też zaczęły się pojawiać jakieś, o może wtedy pierwszy raz chyba ludzie zaczęli dostrzegać, że coś się chyba ze mną dzieje, bo strasznie schudłam i chyba tak, z definicji mogę się nazwać, że to była anoreksja, zaburzenia odżywiania, a szczerze powiedziawszy, tak, mogę się przyznać, ale raczej z mojej strony to wyglądało, mi nie zależało na wyglądzie, tylko raczej na tym efekcie alkoholowym, więc jak zauważyłam, że szybciej mnie klepnie albo po prostu lepszy efekt będę miała, szybszy efekt jak na pusty żołądek, tak funkcjonowałam przeważnie i jedzenie było na końcu mojej listy, poza tym jak się pije codziennie, tak ja już miałam takie po prostu, żyłam, ten każdy dzień był taki, jak sobie zorganizować coś na wieczór, żeby po prostu nie upić się, a iść spać i kolejny dzień, i kolejny dzień, więc tak to wyglądało. Schudłam strasznie i ja tego nawet nie widziałam, bo nosiłam warstwy jakieś tam, zakrywałam się wiecznie, chowałam przed światem, więc nikt tego za bardzo nie widział, dopiero później na studiach. Jak poszłam na studia, dostałam się na studia, myślałam tak samo, że coś się zmieni, coś nowego, inne miasto, nowi ludzie i ta swoboda i może to życie studenckie mnie tak jakoś, nie wiem, odmieni czy pochłonie. Bo jedyne, co tak jakby mój ojciec widział, to to, że ja faktycznie nie jestem zainteresowana jakoś ani chłopakiem, ani dziewczyną, ani... Mam takie znajomości, tam koleżanki w klasie, ale to jest wszystko i tak jak myślał, że ja chodzę na imprezy, tak, i mam jakieś tam normalne życie i że pójdę na studia i pozbędę się tego piętna z domu i mi się odmieni, tak, no nie wiedział, jak jest naprawdę. Więc na tych studiach tak samo myślałam, że życie studenckie to jest coś takiego innego i fajnie będzie.
i że tam się też może nauczę pić albo przestanę pić, bo raczej tak to wyglądało u mnie. Gdzie no, znowu z mojej strony kolejne rozczarowanie, bo nauka znowu jakoś szła, ale raz, że depresja się już pogłębiała, a dwa, że przykro mi było, bo już chodziłam na te imprezy studenckie i piłam tak z ludźmi. Byłam na jednej, drugiej, trzeciej i kurczę, nie umiałam się po prostu napić. Ja wychodząc z każdej imprezy, gdzie wszyscy jakoś tam rzygają, już leżą i ciężko, ja już miałam niedosyt. Ja nie wiedziałam, co się ze mną dzieje i znowu zaczęłam się czuć, co jest kurwa ze mną nie tak, że ja się nie umiem upić i nie umiem po prostu, że ja ciągle więcej potrzebuję, albo no już ta tolerancja, więc też szukałam jakichś sposobów, żeby znowu sobie zmniejszyć tą tolerancję, żeby móc być tak jak inni, żeby piję powiedzmy pół litra i to już powinnam być pijana, gdzie to już nie wystarczało. No to też robiłam jakieś tam przerwy od picia i żeby znowu wrócić, żeby ten efekt szybciej uzyskać i tak jak mówię, to było znowu wszystko, całe życie moje skoncentrowane wokół alkoholu, jego efektu i pogłębiała się depresja po prostu, że raz, że nie umiem się upić już, że nawet w tym nie jestem dobra i no i jakoś tak, a więc no rzuciłam tymi studiami, no, ojciec się wkurzył, no ale wiadomo, wróciłam do domu i tam później no chyba się wtedy dowiedział, że po prostu popijam, ale on sobie to pewnie tak tłumaczył, no to jest normalne, już dorosła jestem i mogę i na studiach coś widziałam, więc to jest jedna rzecz, a no więc z nim znowu przestałam rozmawiać, bo nie mam wykształcenia, więc pozwolił mi mieszkać u niego w domu, ale musiałam iść do pracy i dokładać się do wszystkiego, więc no okej, takie były realia w Polsce i bez wykształcenia i wszystkiego, więc podjęłam jakąś tam pracę, siedziałam w domu, pracowałam i też to było takie życie, egzystencja. Nie piłam wtedy, tylko w okresach, kiedy po prostu musiałam pracować, bo faktycznie chciał mnie ojciec nauczyć takiej odpowiedzialności, więc tak to wyglądało. Pracowałam, później jakąś tam kasę miałam odłożoną i piłam i znowu pracowałam i do niczego to szczerze nie prowadziło, a siedzenie w domu z matką, która dalej piła, na dodatek podkreślała to, że jestem nieudacznikiem, że ona przynajmniej studia skończyła, że sobie może tak pozwolić, żeby sobie się napić i takie rzeczy. No, stopniowo jakoś to narastało, więc znowu podejmowałam jakieś prace, jakieś w innym mieście, jakieś po prostu to, co w Wielkiej Księdze jest napisane, że po prostu jeździłam, szukałam może miejsca, że coś się zmieni wiecznie, z nadzieją. Jeszcze wtedy jakaś była. No ale tak jak mówię, myśli samobójcze były, tylko jakoś nie miałam odwagi na to. Ja szczerze i po cichu myślałam, że alkohol w końcu mnie wykończy i to, że nie jem, że szybciej zejdę, więc no ja po prostu nie miałam odwagi tego kroku uczynić, ale no tak to wyglądało, więc kiedy w końcu miałam dość tego życia w domu, w Polsce, nie wiem, dalej się nie umiałam odnaleźć i ten alkoholizm się już pogłębiał. Wyjechałam tutaj do Irlandii, miałam pracę zorganizowaną, więc jakiś czas znowu byłam w miarę trzeźwa, dopiero później tak sobie podpijałam i szczerze powiedziawszy nie wiedziałam nic oprócz choroby alkoholowej w definicji, tego, że ewentualnie jakiś odwyk, leczenie, gdzie też w Polsce próbowałam, dzwoniłam po ośrodkach i też takie, to już mając chyba 19 lat, szukałam takiej pomocy, gdzie słyszałam ciągle, że to nie tak działa, albo prywatnie to kosztuje, a tak publicznie to nie wiem, muszę mieć skierowanie, albo najpierw na detoks, takie różne rzeczy, więc to się troszeczkę zawiodłam na systemie. Kiedy ja naprawdę szukałam tej pomocy, nikt mi nie wskazał drogi AA, bo tak jak mówię, ja jeszcze wtedy nie wiedziałam o wspólnocie. Wiedziałam, że jest coś takiego jak 12 kroków, więc przeczytałam sobie w internecie i co to było takie przeczytanie, więc nie rozumiałam tego. Próbowałam sama jakoś pozostać na dłuższy okres, sama od siebie trzeźwa. Niczym to dobrym nie skutkowało, bo tak jak mówię, nie mogłam jeść, nie mogłam spać wtedy. No byłam trzeźwa, powiedzmy, chyba maksymalnie udało mi się wtedy wyciągnąć rok czasu, ale to było puste życie, to było takie po prostu, no byłam po prostu może pijana myślami dalej i dalej nic mnie nie cieszyło, dalej zazdrościłam tym, co mogą się napić, albo po prostu No nie umiałam sobie poradzić z życiem i z emocjami i zwłaszcza z relacjami między ludźmi, bo ja już byłam perfekcyjnym kłamcą, więc no nie cieszyło mnie to, co cieszy innych ludzi. Ja cały czas myślałam, że po prostu wytrzymam sobie jeszcze tam trochę czasu i może się w końcu napiję i raz, że mniej wypiję, będzie dobrze i wtedy będę myśleć dalej. No ale tak jak mówię, no przyleciałam tu do Irlandii, tu dopiero nauczyłam się, że jest coś takiego jak wspólnota, że są grupy AA, jest Wielka Księga, jest program i powiem tak, że na swoim pierwszym meetingu byłam w pełnym szoku, bo ja z obawą wielką tam poszłam, trząsąc się jeszcze. Byłam po prostu w szoku, że to jest grupa ludzi, którzy są kurczę uśmiechnięci. Pierwsze meetingi były chyba w kościołach, więc byłam w szoku, że to jest jedyne miejsce, gdzie nie usłyszę więcej przekleństw i radości, i płaczu, i śmiechu w jednym miejscu. I to zupełnie grupa jest ludzi, którzy są tak zróżnicowani i etnicznie, i ja się bałam, że ja jako Polka to mnie tak będą wytykać, albo że co ja tu robię, albo coś takiego, a tu w końcu miłe zaskoczenie dla mnie i coś, co mi dało nadzieję taką naprawdę, że nieważne skąd przyszedłeś, nieważne co zrobiłeś, że jestem tam mile widziana i to mi się spodobało i historie innych osób. I to pamiętam, jak gdzieś to była spikerka kobiety, która była super elegancką ubraną kobietą i tak otwarcie miała spikerkę i mówiła o tym, jak wszystko straciła, jak będąc prawniczką, gdzie wykształcona, gdzie u mnie w domu to było piętno jakieś, nie wiem. A tu ciach, przyznaje się do swoich błędów, co potrafiła czynić tam, pijąc, jak jej dzieci odebrano, jak je później wywalczyła z powrotem. No urzekło mnie to, po prostu rozbroiło na łopatki i to mnie tak jakby zachęciło, że jest nadzieja, nie jestem sama w końcu i mogę się podzielić tym, co czuję i nie tylko ja tak się czuję, jak się czuję. Więc tak się moja droga zaczęła. Powiem tak, znalazłam wtedy sponsorkę, przeszłam program i żeby nie skłamać, pierwszy rok trzeźwości był najgorszym rokiem w moim życiu. Mówię o tym dlatego, że po prostu fizycznie zaczęło mi po prostu wychodzić. Może temu, że jak piłam, to mnie nic nie bolało, nic się nie działo, a tu jednak przestałam pić i zaczęło wychodzić powoli jakieś tam, tu mnie boli, tu jakaś tarczyca, tu jakieś coś i po prostu To było taka ironia, bo ja się sama z siebie śmiałam, że sama tego chciałam, no i mam, i że nie będzie łatwo, ale jakoś nie poddawałam się. Miałam wtedy sponsorkę, przeszłyśmy razem program, super, super kobieta. 3 lata chyba wytrzymałam wtedy w trzeźwości, tak, z nią. W międzyczasie się z nią rozstałam, bo się okazało, że ma jakieś po prostu swoje problemy psychiczne, typu jakiś bipolar czy coś takiego. I się rozeszłyśmy. Więc mało tego, wtedy jeszcze, że tak powiem, myślałam, że wyznacznikiem trzeźwości i tego, nie wiem, kto mi może pomóc, albo kto co, nie wiem, warta, nawet w AA to jest staż po prostu trzeźwości, bo ta kobieta, prosiłam ją o to, żeby była moją sponsorką ze względu na to, że miała 20 ponad lat trzeźwości wtedy i tak myślałam wtedy, że to jest jedyny wyznacznik, gdzie się tak dopiero z czasem i dalej się tego uczę, że tak jak teraz, ja już nie liczę, bo nie ma to jakiegoś większego znaczenia dla mnie teraz. No tak jak mówię, no przeszłam program i czułam się, pierwszy rok był fatalny, dopiero drugi, trzeci zaczęło się coś, po prostu obietnice się zaczęły spełniać i czułam się dobrze i tylko byłam wtedy sama, o, już nie miałam tej sponsorki. Zaczęłam zaniedbywać meetingi i wspólnotę, bo praca, nie wiem, jakoś po prostu stopniowo się zaczęłam odsuwać i no i zaowocowało to tym, że w końcu się napiłam, zaczęłam podpijać tak jak znowu i no i taka historia. A co doświadczyłam na własnej skórze jest to, że nawet po okresie 3 lat niepicia, no ja wróciłam po prostu z chwilą pierwszego łyka chyba do ostatniego, kiedy się upiłam, więc to było dla mnie takie skomplikowane, ale no, musiałam tego doświadczyć. Więc znowu jestem, powiem teraz tak w ogólnym skrócie, znowu jestem na programie, jestem jakiś czas już trzeźwa i na dzień dzisiejszy cieszę się, chociaż wiem, że muszę znowu, że wypełzły pewne urazy, które mam tam do rodziców Więc wiem teraz, że nie mogę się odsuwać, izolować, jest wspólnota i bez tego po prostu boję się, że zapiję, bo tak się za każdym razem działo, kiedy wszystko stawiałam ponad, typu praca, jakieś obowiązki, to się odbijało to na mnie i tak jak kiedyś usłyszałam, nie wiedziałam tego, też nie rozumiałam, że zapicie to jest koniec nawrotu i teraz potrafię to rozpoznać, kiedy łapię się na tym, że ta choroba alkoholowa nie kończy się z zakręceniem butelki, a ona sobie tam funkcjonuje i gryzie mnie i tak sobie siedzi ze mną na ramieniu i łapie te gorsze chwile i coś zaczyna po prostu siać swoje ziarno i to zapicie to jest tylko koniec tego. I ja muszę się nauczyć tego po prostu wyłapywać, że jak coś się dzieje, prosić o pomoc, przyznawać się do bezsilności, nawet nie tylko wobec alkoholu i prosić o pomoc. Cieszę się, że jest wspólnota, bo cieszę się, że nie jestem sama, że są inni i naprawdę bez wspólnoty ja wiele razy poległam, więc nie mogę tego zaniedbywać. Jest program i programem, nie tak jak kiedyś myślałam, że zrobię program, jest okej i żyję swoim życiem dalej, tylko żyć programem i wtedy jest zupełnie inaczej. No, otwierają się nowe możliwości i świadomość i dzisiaj już jestem innym człowiekiem. Moja droga jest taka, jaka była i cieszę się, jestem dzisiaj wdzięczna nawet za te przykrości, za to, co przykrego mnie spotkało, bo dzisiaj jestem tu, gdzie jestem i tu jest moje miejsce. Wiem, że na ten moment mogę rodziców odwiedzić i tyle. Powiedzmy, wypełzają znowu te urazy, ale muszę to przepracować. Mam sponsorkę, więc będziemy działać. No, ale tak jak mówię, teraz patrzę na nich raczej jako chore osoby i zwłaszcza na swoją mamę, więc nie wszystkim da się pomóc i ja muszę po prostu pracować nad sobą, nie zmienię całego świata i chyba to tyle. Nie wiem, czy to miało sens, czy mnie zrozumieliście, ale to chyba tyle z mojej strony, bo też nie chcę przyciągać. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo, Karolinko.